Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na włoski elektro. Żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj nagrywamy sobie błędy z Movie Star Planet 2. Chciałem wam nagrać błędy z MSP albo o hakerach, lecz tam wszystko się tak bardzo powtarzało, że mówię nie, stop. I nagrywamy błędy z msp2, więc jeżeli gracie w msp2 i macie jakieś błędy, to e-mail do nich jest podany w opisie. Proszę, nie wysyłajcie tych samych, które będą w tym oto odcinku. Dobra, pierwszy błędzik. Hej, Leśny, mam błąd. I znów nasze ukochane ucinanie twarzy. To samo, co było na MSP1, pojawia się na MSP2. No fajnie, fajnie, Movie Star Planet. Tylko wy umiecie chyba takie same błędy wprowadzić do waszej drugiej gry, naprawdę. Pozdrawiam z kuzynką i znajomą. No a tutaj razem sobie siedzą na jednej kanapie. Taki tam błędzik.
Co jest?
Czy tutaj ktoś stoi na dachu? Tamten sobie poszedł w ścianie usiąść, czemu by nie? Siema Leśny, weszłam w sklep na komputerze i stało się to, nie mogłam nic kliknąć i wyjść. Ten błąd już widziałem, u moich znajomych on się pojawiał, ale no niektórzy na pewno z was go nie widzieli. Ta gwiazdka chyba ogólnie służy, żeby zapisać luk w koszyku.
Dzięki Messenger.
I no, ona się chyba jakoś powiększa. Ja nie miałem jeszcze tego błędu, o dziwo. Ponieważ sobie stworzyłam postać w MSP2, to sobie pomyślałam, że kupię sobie drugi ciuch i oczywiście miałam 1300 StarCoins. Kupiłam sobie top z ogniem, no i zamiast odjąć mi kasę, to mi dodało. <laughs> Aha, no to w sumie spoko. Sprawdź na screenie. Szkoda, że nie zrobiłaś screena przed tym, ale no dobra, uznajmy, że ci wierzę, bo mogłoby się tak stać, bo w sumie 1700 StarCoins, jeżeli nie kupowałaś VIPa, to byś nie miała tyle na początku. Cześć Leśny, mam taki błąd, że spokojnie weszłam na MSP2 i wyskoczyło mi się to. Error the initial failed on process service setup. A to jakieś errory, a to w ogóle jeszcze było na tureckim. Błąd. Patrz na to w warkoczykach. <laughs> Ta w ogóle sobie pod siedzenie się schowała, tutaj tak samo druga. Fajnie, fajnie.
Ulalala.
Panie, co to za nagość? Halo? Co to za paradowanie nago? Może to nie jest błąd, ale to jest fajne. Serio, nie wiedziałem, że można sobie w majteczkach i staniku tylko chodzić. No to niezła przeróbka, czy to nie jest przeróbka? Ej, nie wiem w sumie, czy to jest przeróbka, ale wygląda śmiesznie. <laughs> To nie jest przeróbka, druga osoba mi to wysłała. O co chodzi? Serio, one się tak nie pozaładowywały na czatach? Aha. <laughs> Co jest grane? No i teraz kartony. No i teraz kartony. No i teraz kartony. No i teraz kartony. No i teraz... Jezu, moja płyta się zacięła, a ciągle widzę ten sam błąd. Czy tu będzie jakiś jeszcze błąd prócz tych kartonów? <laughs> Halo. No i kolejne kartony. No i kolejne kartony. No i znów kartony. No i znów kartony. Ale tym razem niebieskie. Taka nowość, widzowie. No i znów kartony. O! Teraz jest obcięta twarz. W końcu coś innego. Dziękuję, Świnka, za wysłanie tego błędu, ale tym razem ma usta i tutaj ucięta twarz. Więc jak widzicie, 90% z tych błędów to były kartony i ja i tak wstawię ten odcinek, żeby wam pokazać, jak ciężko nagrywa się błędy, serio. Jak jest jakiś błąd, to dosłownie każdy go wysyła. No i z tego, co widzę, to na razie nie ma zbyt dużo tych błędów z MSP2, ale no. Jeżeli macie jakieś nowe, to e-mail podany jest w opisie i również możecie mi wysyłać filmy. Jeżeli błąd polega na tym, że trzeba coś zrobić i wtedy postać, nie wiem, leci albo coś się dzieje, to możecie mi nagrywać to i też wysyłać na tego maila, ja będę oglądać, więc czekam na wasze błędy. Mam nadzieję, że taki odcinek kartonowy wam się spodobał. Był tak głupi odcinek, że nie wiem. Dobra, Leśny, skończ lepiej ten odcinek, zatrzymajmy tą karuzelę śmiechu, więc no, do następnego i pa pa wszystkim.